Jednym z takich problemów jest diagnostyka przedimplantacyjna, badanie zarodków. Wiele par miało wskazania medyczne do wykonania takiej diagnostyki, natomiast nie mogło skorzystać wtedy z programu rządowego. Od dzisiaj ministerstwo zastosowało stanowisko, które pozwala pacjentom w ramach programu rządowego dopłacić do badań zarodków. Dzisiaj również otrzymaliśmy informację, że pacjentki, które mają zamrożone i przechowywane komórki jajowe, mogą je wykorzystać do procedury in vitro w ramach programu rządowego. Pary, które mają zamrożone zarodki sprzed programu rządowego, mogą je wykorzystać do transferu w ramach programu rządowego. Ministerstwo Zdrowia poinformowało nas dzisiaj, że takie transfery nie są liczone jako cykle i nie ograniczają cykli dostępnych w ramach programu rządowego.